Pan Andrzej wita. szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam tu dla Was prezent na Mikołajki. Od Andrzeja Gontarek. Kanał Andrzej Gontarek jest coraz lepiej oglądalny na całym świecie i dziewczyny tańczą dla Was, dla mnie, dla Was. Będziemy cały czas napierdalać, reszta wypierdalać. A pan jest, powiem panu, nawet nie półinteligent, tylko pan jest psza. A wszy w czasie drugiej wojny światowej były obozy i wszy niszczono cyklonem B. Teraz gazuje się tym zboże. Więc wszy się wycyklonuje cyklonem B. Patrzcie, jakie laski. I te wszystkie laski kochają Andrzeja Gontarek. Dla niego tańczą, nie tylko dla mnie. Tańczą dla policji w Kowalu. Tańczą dla policji w Lubieniu Kujawskim. Tańczą dla policji w Baruchowie. Tańczą dla policji w Gostyninie, w Płocku, w całej Polsce. Chłopaki tańczą, cieszą się życiem, a my sobie kurwa niepotrzebnie je zatruwamy. Pozdrawiam Grabkowo, pozdrawiam Strzały, pozdrawiam Jardonice. O, szczególnie pana Guzińskiego, bo go nie odwiedziłem. Pojadę, porozmawiamy. Damy czadu, damy czadu, kurwa, światu. Damy czadu światu, bo Polska jest wielka, reszta wypierdalać. Pozdrawiam Maję, pozdrawiam Annę. A ty? Ty byłeś nikim i będziesz jeszcze większym nikim. Psą. I popatrzcie, jakie te dziewczyny są zbudowane. Wszystkie są zbudowane do rodzenia dzieci. Czyli mają wąską talię i szerokie biodra. To wszystko są Słowianki. Na całym świecie. A reszta? Filozof dopiero się kurwa rozpędza. Dopiero się rozpędza. Trzeba było kurwa z filozofem nie zaczynać. Teraz sobie popatrzcie, przychodzi wiosna. Wiecie? Czas oprysków. Nieważne na co. Jest godzina, yy, pszczoły latają, to pryskamy po dwudziestej pierwszej. Andrzej pilnuje. Drony latają. O dwudziestej drugiej jest cisza nocna. Przed dwudziestą pierwszą ktoś wyjeżdża? No to agencja.
Restrukturyzacji i modernizacji rolnictwa. Po dwudziestej drugiej jest cisza nocna. To już policja. Dopiero będziecie mieli kurwa z Andrzejem Gontarek przejebane. Roje dronów będą latać, kamery noktowizyjne i będą donosić na okrągło. Kamery w całej wsi Rakotowo, nie tylko. Idzie światłowód, na każdym słupie kamera. Dym? No, czujniki dymu, czujniki czadu. Dopiero się rozpędzamy. Karol mi dzisiaj mówił, byś się wziął tam za... Po co? Ja będę zarabiał tyle pieniędzy, że kurna w życiu nic tu kurwa nie miał. I pomogę młodym ludziom, którzy się cieszą życiem, zarabiać normalne pieniądze. Normalne. Bo u mnie pensja w sklepie internetowym na początek będzie się zaczynać od trzydziestu tysięcy złotych za sześć godzin pracy w dniu. Oczywiście siedem dni w tygodniu. Takie życie. Było się kurwa przyzwyczaić. Pięknie tańczy. Młodość, radość. A wy co? Łorać będzie ta czym? Chyba szpodlim w ogródku. Ropa? Ropa będzie tak... Nie będzie ropy. Wróci ta do kuni. Ja już kunia kupiłem. Dziewczyny będą jeździć na kuniach. Teraz czasami też jeżdżą. Lubią kunie czy nie? Wszystkie kraje się połączą. Rządy się kurwa wyłączą. Reszta wypierdalać stąd. Szanuję Chińczyków, szanuję Japończyków, kurna, Niemców, Rusków, nie wiem kogo jeszcze. Reszta wypierdalać stąd. O, popatrzcie na mojego radosnego psa. Dobrze, to się obgryza. Cześć, krawatek. Cześć, co tam? Co tam słychać? Dawaj, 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 nie udawaj. Dawaj, nie udawaj. A, ja radosny pies. O, wziął sobie, kurwa, kawał deski i będzie sobie obgryzał, znaczy ścierał zęby. Na was, skurwysynu. Żeby was, kurwa, nauczyć szacunku. Bo psy, koty, inne zwierzaki to najlepsi przyjaciele człowieka. A ludzie? Reptilianie, kurwa, wypierdala. Filozof pozdrawia Mikołajki wszystkich i pije sobie takie coś, polską wódkę. Soplica, orzech laskowy. Kieliszek? Nie wiem od czego. Szukam żony jak szalony, kurna. Gontarek Andrzej pozdrawia, ze stwórcą na razie.